Cześć, witajcie, ja jestem Szczurek Polska 78 i dzisiaj już postanowiłem zacząć robić coś ciekawego w naszej serii. Zagrajmy w The Settlers Online. W pierwszym odcinku nie zrobiłem nic ciekawego. No nie, znowu jakieś braki. Nie mam pól pszenicy. Znowu miga kursor, podejrzewam, że tego nawet na filmie nie będzie widać. Z czego się cieszę. Nie stać mnie na trzeci poziom. No to weźmiemy drugi. Pole. Hop. Wiesz. Aha, tu muszę dojść do góry, jak pamiętacie. Bo sobie zabudowałem. A, chcę zabudować gildię. Mógłbym to zakończyć od razu za dwa, ale mi się nie chce. Bo w sumie po co? Brakuje mi rudy żelaza. Idę do mojego geologa. Znajdź mi tu rudy żelaza. O. Mógłbym go poprosić o złoże złota. Miałem znaleźć nowe złoże złota. Zobaczę, co za to mam. A, i miałem wyszkolić 50 lub więcej sztuk konnicy. To muszę to zrobić. Stać mnie. To dobrze. To się niech szkoli. To chwilę potrwa. Będziemy musieli atakować albo tych. No w ogóle mój poszukiwacz. Chcę, żeby zbadał włości, bo chyba już mogę. No mam jakieś bandyty. Te obozy bandytów bym mógł atakować. Nie wygląda to na bardzo mocne. Bo to jest moje, co nie? Aha, to jest moje. Tak, i dzisiaj zaczynam planować przejście do jakiejś porządnej akcji. To se schowam, bo wiecie co, nie będę tego potrzebował. 24 poziom w połowie. Coś do czytania. Nie, nie chce mi się. Za taktykę dostałem 50 expa. Magazyn, szlachetny umysł.
Miasteczko. Populacji 500 lub wyższej. Mam 430. Następnego osadnika nie będzie. Leć do góry. I ty też. Tak, dwa budynki muszę zwiększyć. Są dwie rezydencje. Żeby w ten sposób zwiększyć objętość mojej wioski. Tak. Dzisiaj w planach nie mam niczego wielkiego. W sumie, ale bym chciał coś ciekawego jednak. Dostałem nowe zadanie poboczne. Mogę sobie skreślić. Fajnie, mogę sobie wyrzucić. Emerytowani bandyci. Przygotuj tylu emerytowanych bandytów, aby przybyło 25 osadników. O. O. Nie, śmieszne. Dostałem rzeczy, bo odniosłem sukces. Jej! Wojskowe 10 rekrutów. W sensie siedziba osadników. Nie wiem, o co chodzi. No ale skoro nie poniosę żadnych kosztów, to oczywiście, że to zrobię. Twój odkrywca znalazł skarb. 250 ruda. Ale dostałem. Jeszcze chwilę to będzie robił. Budynki w typie retro. To ciekawe. Siedzibę osadników to se zbuduję. Ale to nie, to czekajcie, to gdzieś bardziej blisko centrum. Centrum ma miejsce. Tu. Co nie? Tu jest piękne. Bo to jest samo centrum mojego miasta. Jest blisko ziemi w ogóle. No, zaraz będę mógł zastosować. No, to w sumie dobrze. Ja niedługo pewnie będę robił koniec tego filmu, bo to nie będą długie filmy. Jest, mam dwie rezydencje większe. A to? A, mogę ukończyć ją za jeden, to chcę. To co mi daje? Przestrzeń dla 20 osadników. Wow, super.
Aha. Na przygodę. No chcę to zobaczyć, więc... Gospodarstwo w typie retro chcę mieć to. Wow. Co się w nim zmieniło? Poza tym, że ma znacznie gorszą grafikę. Nie potrzebuję wyjawionych pól. No dobra, niech będzie. Mam nowe włości odkryte. A, tu mam blisko bandytów. I tu będziemy się tłuc. Oczywiście niedługo zrobię przeniesienie garnizonu. To już mojemu generałowi to podyktuję. Hop. Patrz, jakie przeniesienie. To dalekie. Dobra, do tych walk to tu, żeby mnie nie zaatakowali. Tu będę miał blisko, ale one będą się strzegły. Muszę być gotowy na dwie walki. Tak, ile mam? 166 bezrobotnych i limit 470. To dobrze. Bynajmniej. Ten węgiel mi się zawsze przydaje. Ha, mogę dodać od razu tych osadników. To dobrze. Dam 40 sztuk towaru osadnicy. O nie, osadnicy są towarem. Nie tylko papiernia, nie. Chcę introligatora. Jest! Mogę zrobić! Manuskrypt. Jest! W końcu mogę zrobić manuskrypt. Uda mi się. Za ile? Za 200, nie chce mi się.
No dobra. Zaczynamy. Tak, czyli prawdopodobnie jak do was wrócę, to to już będzie gotowe. Myślę, że nie będę tego robił tak szybko. No, w planach mam dzisiaj jeszcze wrzucenie tego filmu, więc wiecie, on nie będzie długi. I cóż. No i tak to ma wyglądać, nie? Super. Bardzo mi się podoba ta gierka, jest super. Fantastyczna. Kopalnia żelaza, a mówił, a myślałem, że nie mam. No cóż. Odkryłem nowe włości, to może mojego poszukiwacza wyślę. Znajdź skarb. Średnie poszukiwania, 12 minut. Ja chcę, żeby mój znalazł złoto, bo wiecie, jak je znajdzie, to dostanę kasę. Nie wiem. Muszę to zobaczyć. Nie, na targowisku. Czarny rynek. Dobra. Narzędzia. Okej. Co ja miałem? Przygoda. To na pewno nie. Zasoby. Tak, niedługo będę mógł produkować pieniądze. Tak, sorry, że się przez chwilę nie odzywałem. Ale się zagapiłem. Wiecie, tak to jest, jak się samemu nagrywa. Akt własności domu, akt własności klasztoru. A nie, to kantor. Szkółka wiejska. Akt własności studni artezyjskiej. Sierocińce wiader wody. Bujne pole pszenicy. Opactwo.
Pływający dom, który pomieści 40 osób. Ja chcę mieć to. Ja muszę sobie to kupić. Na to zbieram. Trochę mnie bało. Bardzo długo będę na to zbierał generalnie i w ogóle. Ale cóż, zbiorę. Uda się. No, przeniosłeś się, o już się przenosisz. Ty generalnie teraz nie masz garnizonu, ale zaraz będziesz miał. Ilu już się wygenerowało? 1. 62. Nie no, bez przesady, proszę. O, to się przyda. To są takie rzeczy, które ja zawsze dodaję natychmiast. Wezmę sobie studnię. O, tu mam. No i jak teraz będziesz wyglądać? Ja, nie macie. Co? O fuj. Ale nie, no w sumie to retro mi się podoba. Jest ładny styl. Tu coś muszę postawić. Co jest? O, okej, odsuwa się. Dobra, muszę sobie postawić. Jejku, muszę mieć mennicę. Muszę mieć mennicę. To i to. Bardzo ważne. Dobra, może sobie odsłonię ten czat. Nie, nie będę wam pokazywał pokiego grzyba. Co ja tu mam? Co to jest? Warsztat snycerza. Dobra, papiernia, łuk, mistrz drugie łuki. Pff, po co mi to? No. I tak. Ja już chwilę gram. To jest już 15 minut niecałe. No, trochę mniej jednak. A ja już chwilę gram, więc będę się zastanawiał nad końcem tego odcinka i pożegnaniem was. Muszę wejść w... O, nie w to. Podsumowanie gospodarki. Materiały budowlane. Deski te. Tu te. Produkcja to. Kwiaty leśnika, zużycie. A tu drwala. To miało być na drwalu, z tego co pamiętam.
Gdzie to? A to drwala iglaste. Te iglaste, iglaste. Iglaste wszystko. A ta drwala liściaste gdzieś powinno być. O, jest! Mhm, miałam użyć na niej koszyk cioci Irmy. Czy jak to tam? Chata drwala liściasta. Okej. Nie chcę więcej, bo będę to musiał jeszcze raz zrobić w przyszłości. Już prawie całą wyspę. Kiedyś dojdę z wami do tego szczęśliwego końca, ale na razie nie mam zbyt dużo, więc... Słuchajcie, nie będę myślał w przód. Ile ty jeszcze będziesz tego szukał, ty geologu? Ja i złoto znaleźć. Czy to ja... Co? Nieważne, pewnie się pomyliłem. Będę to se tutaj mu dodam. Manuskrypt. Manuskrypt. Tak. No to tutaj z tego manuskrypt mu dam. Tak, to jest manuskrypt, to jest tom, a to jest księga. Dobra. To znajdź mi. Czemu by nie?
Okay,
Dobra, wyruszyłeś. To już teraz już zarejestrowałem, na 100% wyruszyłeś. No tak. Nagrywam już chwilę, więc zaraz będę kończył. 140. Czekajcie. Tak? P.
Tak to jest? Czekajcie, nie jestem pewien, wiecie? Przybiję se do tablicy. Tu se dam. A, tak w ogóle tu mamy opcję. Nie wiem, czy wiecie. Na pewno wiecie. Okno wydarzenia, archiwum, pomoc. Patrzcie, archiwum. Wszystkie pomocy, jakie tu posiadam. Super, nie? Budowle. Wow, ile tu tego jest. Dużo generalnie. Specjaliści, wojsko i przygody. No, tak, wszystko się daje do archiwum. Tutaj możemy sobie kamerę zmieniać. Możecie sobie też przesuwać to w ten sposób i dodawać plusa. Fajne, a ja wolę tak w ten sposób działać jednak. Wiecie, mi jest wygodniej. Wyłącz, włącz efekty dźwiękowe, włącz, wyłącz dźwięki tła, pomoc, forum i wyjść. Tu zwinięcie paska i ja to raczej zrobię. O matko, Gangnam Style. O nie. To muszę kliknąć. O Jezu. Okej. No, także ja już będę kończył. Tego pudełka nie znajdę. Nie ma szans. Nie znajdę tego, co chcę. Tak, więc ja się już z wami żegnam. Cześć!